Czarnymi Dawid Przepiórka, wybitny polski szachista, kompozytor szachowy, organizator, główny organizator polskich szachów, białymi Akiba Rubinstein. Partia grana w Liège w Belgii w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, ósmej rundzie turnieju. Tam, gdzie jest ten zespół piłkarski Standard. Rubinstein białymi, Dawid Przepiórka czarnymi. Proszę, jak spokojnie gra. C pięć. Tu chce naskoczyć. Rubinstein nie daje. Rubinstein to mistrz. Z Sultan Chanem, Mirem, w tymże turnieju Rubinstein grał C trzy. Przypominamy, przypominamy, że to był niewolnik Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii, jak ktoś woli, czy angielski. I o tym się nie mówi. Rubinstein i zremisował. Tu Rubinstein gra B trzy. Roszada. Goniec B dwa. On tu ma taki plan. Skoczkiem wejść na E pięć i matować, ale Przepiórka genialny polski, naprawdę szachista. Co ciekawe, w słynnym meczu, który Rybli wygrał walkowerem, potem Rosjanie zapłacili karę, Smysłow grał hetman E dwa. Czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. pięćdziesiąt trzy lata później. Smysłow miał wtedy sześćdziesiąt trzy lata i został trzecim szachistą świata. Coś pięknego. Rybli genialny. On musiał dać trochę partii Ryblego. Wieża E jeden. D sześć. Skoczek F jeden. Rubinstein spokojnie, powolutku. A ten bardzo dobrze hetman C siedem. Biały z debiutu nie ma nic. Tutaj ważne, żeby się nie rzucić. Koń G trzy. No tu tak chce troszeczkę królisza przeatakować. Ale ten stoi bardzo dobrze. I C cztery. Oj, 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 oj.
I co teraz? No. Ponieważ on tu szykuje atak, tu dwa gońce, patrzcie, o. Strzelają w króla. Hetman wyskoczy. Uderza w centrumie, te cztery piony się wymienią, te cztery piony się wymienią i mata nie będzie. No to wieża C jeden, tutaj patrzy, ojojoj, ojojoj, patrzy na tego rentgenem. D C cztery, B C cztery, C D cztery, E D cztery. I teraz uwaga, to, to co my to widzimy, to są wiszące piony. To dopiero są wiszące piony, jak stoją obok siebie. Analfabeci szachowi z Szypowem tego nie wiedzą, ale trzeba mu wybaczyć. I D pięć. Hetman E dwa. Pion poszedł do przodu i teraz zobaczcie, gońce strzelają, będzie matował. O, ten, ten niegroźny. Goniec B jeden, zmiana kolejności figur. Już jest pozycja wygrana. Tu wygrywa odejście gońca, ale wygrywa też i natychmiastowe skoczek G pięć. Tu się trzepnie, tam się trzepnie, mata się da. Zakombinuj tak, jak Rubinstein mógł, a nie chciał. No, proszę. No tu miał huknąć. Tu, hop. Jak no musi bić, no jak nie bije, no to spust. I tu gabeleczki. I tam. Goniec B jeden też znakomity ruch Rubinsteina, bo zmieniamy kolejność figur. Musimy postawić hetmana przed gońcem. Koniś B trzy. Kombinujemy jak Akiba Akibowicz Rubinstein. Niektórzy analfabeci nazywają go Akiwa, bo ta literka B w jego imieniu po rosyjsku pisze się, czyta się jak W. Jak mój tata szedł trzecią armią Wojska Polskiego, to przed stolicą Polski widział napis Barnaba. Barnaba.
Zbił. Chociaż tu można nie bić. Tu można zagrać, no tak jak hetman C dwa, to co mówiłem. Zmianę kolejności figur i teraz tu. Teraz tu. No ale zbił. I bawił się. Przyszedł na C dwa, no wyszło na to samo. To samo. I znowu zmienia kolejność figur. Hetmana trzeba postawić przed gońcem. Co prawda przed na B dwa. A ten koń? Czarne wciąż grają. Mają, czarne mają wieżę i dwa piony za dwa konisie, ale proszę, zmiana kolejności figur. Hetman stoi przed gońcem. Mat grozi tu albo tu. Ja nie dubię, wnośko mnie swędzi. Proszę wybaczyć temu. Ja wiem, kto to był taki złośliwy był. Po-, pociągnięty pion. Goniec C dwa. Tu chcę iść B pięć. Kombinujemy Akiba Akibowicz, Rubinsteinowicz. Jeszcze raz. No. No tu łapie czarne pola. Łapie czarne pola. Ja wam ciągle o tych czarnych polach tu podpowiem. Programy szachowe kiepsko są zaprogramowane na białe, czarne pola. Jest to bardzo trudne do zaprogramowania. Jest to jedna z pięt achillesowych programów. No musiał się zasłonić. Tu widać, że odbija. Ale co Rubinstein? Skoczek G pięć. Skoczek G pięć. Skoczek G pięć. A H cztery też dobre. Ta wieża nie ucieknie. Bicie tu nic nie daje. No zbił, no co miał biedny zrobić? Białe mają trzy letkie za dwie wieże i piątka. Czarne mają dwie wieże i piątka za trzy letkie. No ale trzy letkie to są trzy letkie.
Idzie do boju. Trzeba zbić. Patrzcie, gdyby biały nie miał gruź matowych, to te dwa by wygrały. Ale tu jest szachuś pan. Goniec idzie z tej strony, że go piony nie zarżnęły. Na Maciusia. Na Benioszczaka. O tu. Kto nie wie, co to Benioszczak, to chce przyjść tu. Zobaczcie, że to jest mat, wieża jest związana. Już materiał jest taki, że są dwie wieże za wieżę i piona. I po hetman F osiem. Znowu podziękowanie. Nie ma, trzeba tu i tu. I to jest siła Rubinsteina. Zaczyna, on to wiele partii wygrał tym systemem. Prawda, Przepiórka wiedział i tak nie dał rady. Patrzcie, gra spokojnie. Ten styl gry, te warianty, te grywała mistrzyni Polski wielokrotna Grażyna Szmacińska. Grażynko, pozdrawiam cię, jeżeli mnie obserwujesz. I miała olbrzymie sukcesy. Szkoleniowcy nie potrafili swoim zawodniczkom pokazać, jak temu przeciwdziałać. Ja wiem. Ja pokazałem. Proszę, chcemy atakować króla, ale tak nieśmiało, nie tak nerwowo, nie tak gwałtownie. O! I to są wiszące piony, wiszące piony. I jeden z planów, tak jak z izolowanym pionem, z wiszącym, pchnąć piona, otworzyć gońce. Gońce strzelają. Zmieniamy kolejność figur. Hetman przed gońcem. Znowu zmieniamy kolejność figur. Hetman przed gońcem. Proszę sobie zapamiętać, że te, jeżeli dwie figury wzdłuż przekątnych atakują. Piony poszły do przodu. Łapiemy czarne pola. I Benioszczak grozi. Na przykład o. To jest mat Beniowskiego, Maurycy August Beniowski. Bardzo ładnie wygrał. Przepiórkę ani zipnął. Dziękuję za uwagę.